Z dalekiej Fatimy donośnie brzmi dzwon, zjawienie Maryi ogłasza nam on. Spieszymy więc wszyscy wśród zmartwień i trosk, by w ręce Twe złożyć niepewny nasz los.
Z pewnością wielkanocnej wiary łączy się radość spotkania Zmartwychwstałego, dana nam w przeżyciach Najświętszej Ofiary i sakramentów świętych. Razem z dziećmi fatimskimi zbliżam się w duchu do Matki Zmartwychwstałego Pana, przyjmując wszelkie znaki dane w objawieniach fatimskich, zwłaszcza widziane przez wielotysięczną rzeszę cud wirującego słońca.
Z Ty cudownie ocaliłeś życie świętemu Janowi Pawłowi drugiemu, gdy został śmiertelnie zraniony kulami zamachowca trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku na placu Świętego Piotra w Rzymie. W ten sposób jeszcze raz potwierdziłaś wagę swoich objawień dla całego świata.
Dziewica przecudna w koronie dębu, jej płaszcz jak śnieg biały, różaniec w ręku.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego.
Dobrze idzie się, y, odmawiając te zdrowaśki, bo człowiek wchodzi w niebo, można powiedzieć, taką boską atmosferę serca i ducha. I różaniec ma taką wielką, y, wielki taki dar ma w sobie od Boga dla nas, że odmawiając wchodzimy w atmosferę Bożą, w atmosferę Maryi, może domu Nazaretańskiego.
Bogu niech będą dzięki za taką pogodę, że mogliśmy przeżywać tę procesję fatimską w duchu wiary i miłości. Stało się już tradycją, że trzynastego października rozpoczynają się dni papieskie. W piątek tutaj pojawią się dzieci z serduszkami. W niedzielę przed godziną dwunastą będzie złożenie kwiatów i dalsze obchody dni papieskich.